Ewa Panaś, dzień dobry, zapraszam na informacje z regionu. Będą kwestować, by odnowić cmentarze.
Prosimy Krośnian o to, aby przekazywać datki na wsparcie prac renowacyjnych Starego Cmentarza w Krośnie.
Karta dużej rodziny w Krośnie.
Ważnym elementem karty jest również możliwość dopłaty do opłaty śmieciowej.
Doktor Stanisław Kułakowski honorowym obywatelem Sanoka.
Nadaję doktorowi nauk medycznych panu Stanisławowi Kułakowskiemu honorowe obywatelstwo miasta Sanoka.
Kolejowe przedszkole sprzedane.
Wprowadzono możliwość innego wykorzystania terenu, nie tylko na hotel.
Na podkarpackich cmentarzach po raz kolejny odbędzie się kwesta na ratowanie zabytkowych nagrobków. Do akcji przyłączają się ludzie kultury, samorządowcy i politycy. Kwestować będzie także młodzież. Komitet Ratowania Starego Cmentarza w Krośnie wraz z Podkarpackim Towarzystwem Historycznym po raz dziesiąty organizuje kwestę. Tradycyjnie uzyskany z niej dochód przeznaczony będzie na kontynuację renowacji zabytkowych nagrobków na Starym Cmentarzu przy ulicy Krakowskiej.
Liczymy na to, że dzięki szczodrości Krośnian będzie można kolejne istotne z punktu widzenia wartości artystycznej, ale przede wszystkim jeśli chodzi o pamięć o wybitnych, znaczących, czy po prostu w ogóle o Krośnianach tutaj pochowanych przypominać. Kwesta rozpoczyna się trzydziestego pierwszego października w czwartek na cmentarzu komunalnym przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego, czyli tak zwanym Nowym Cmentarzu oraz cmentarzu w Polance. Potem pierwszego listopada w Dzień Wszystkich Świętych na cmentarzu w Polance kontynuacja i na, tutaj na Starym Cmentarzu. I wreszcie drugiego listopada w sobotę, Dzień Zaduszny, ponownie kwesta na cmentarzu komunalnym, tak zwanym Nowym i również na Starym Cmentarzu.
W Jaśle kwesta odbędzie się po raz piąty. W tym roku zbierane będą pieniądze na renowację nagrobka Andrzeja Karpińskiego, pierwszego dyrektora Jasielskiego Gimnazjum i jego żony Wilhelminy.
Pomnik ten został ufundowany ze składek uczniowskich. Czyli z tego wynika, widać, że musiał być nie tylko cenionym dyrektorem, ale lubianym i szanowanym przez młodzież pedagogiem.
Na renowację czeka też pomnik rodziny Sroczyńskich.
Piękny orzeł z rozpostartymi skrzydłami z czerwonego piaskowca, wykonany prawdopodobnie przez Przez samego, przez samego artystę Józefa Sroczyńskiego kilka jego rzeźb na tym cmentarzu się znajduje.
W Sanoku zbiórkę będzie prowadziło Towarzystwo Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Zebrane pieniądze przeznaczone będą dla osób potrzebujących naszego wsparcia.
Bardzo liczymy na Państwa hojność i wsparcie. Wszystkie pieniążki, które rzucą Państwo do puszek, wesprą towarzystwo i jej, statu-, jej statutowe cele, a więc przede wszystkim obiady oraz nocleg dla osób bezdomnych i niepełnosprawnych.
W Rzeszowie na Starym Cmentarzu kwesta odbywać się będzie pierwszego i drugiego listopada.
Kwesta przeznaczona jak zwykle na ratowanie pomników nagrobnych Starego Cmentarza w Rzeszowie. Jest to już jedenasta z kolei kwesta od dwa tysiące trzeciego roku zaczęliśmy, także po prostu już mamy doświadczenia w prowadzeniu tych kwest. Przez te dziesięć lat, a teraz jedenasta kwesta, udało nam się wyremontować około dwadzieścia pięć procent istniejących nagrobków pozostałych po dewastacjach nagrobków na Starym Cmentarzu w Rzeszowie. Z sześciuset dwudziestu dwóch dwóch nagrobków sto pięćdziesiąt zostało wyremontowanych. Jeszcze przed nami dużo roboty i życzliwości mieszkańców, żeby po prostu ten cmentarz wyglądał coraz lepiej.
Kwesta przeprowadzona zostanie w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, nie tylko przy nekropolii przy ulicy Targowej, ale także przy cmentarzach na Pobitnem i Wilkowyi. Od stycznia przyszłego roku każda rodzina mieszkająca w Krośnie, która posiada trójkę i więcej dzieci, będzie mieć pięćdziesięcioprocentowe zniżki, między innymi na wejście do obiektów sportowych.
Nowa uchwała dotycząca programu wspierania rodzin wielodzietnych ma poprawić warunki ich życia. Jednym z jej elementów będzie Karta Rodziny trzy plus, uprawniająca do zniżek.
Na pewno to skorzystają wielodzietne rodziny, bo podejrzewam, że nie wszystkich stać jest, żeby jak jest tam pięcioro czy, czy czwórka nawet dzieci, żeby skorzystać z takiej imprezy dla dzieci, prawda? Bo to wszystko jest w cenie, kosztuje, także podejrzewam, że to będzie dobre.
Dzięki karcie rodziny trzy plus w Krośnie będzie można skorzystać z pięćdziesięcioprocentowej zniżki na imprezy kulturalne, tańsze będą też bilety komunikacji miejskiej, nakryte pływalnie, lodowiska czy do artkina. Zniżek dla takich rodzin ma pojawiać się w Krośnie coraz więcej.
Ważnym elementem karty jest również możliwość dopłaty do opłaty śmieciowej. Czyli wprowadzimy taką możliwość dla rodziny wielodzietnej, która segreguje śmieci i która w terminie będzie wpłacała opłaty, że do każdego członka rodziny posiadającej kartę rodziny wielodzietnej będziemy stosować dopłatę do opłaty śmieciowej.
Władze Krosna chcą namówić też prywatnych przedsiębiorców, by przyłączyli się do programu.
Przykładowo zakład usługowy, kosmetyczny, no fryzjerski może być też uczestnikiem programu wspierania rodzin wielodzietnych w Krośnie, programu Krosno Przyjazne Rodzinie i włączając się do tej programy, do tego programu dawać na przykład dodatkowe ulgi czy zniżki dla, dla dzieci czy dla członków rodziny wielodzietnej.
Na stronie internetowej miasta utworzona zostanie specjalna zakładka Karta Rodziny trzy plus, gdzie umieszczone zostaną informacje dotyczące całego programu wspierania rodzin wielodzietnych.
W Strasburgu odbyła się pierwsza w historii Parlamentu Europejskiego debata dotycząca regionu Karpat.
To pierwszy, bardzo ważny, a nawet historyczny krok. Tak mówił o debacie jej inicjator europoseł Tomasz Poręba. Przekonywał, że Karpatom strategia makroregionalna jest bardzo potrzebna.
Dlatego, że jest to jeden z najuboższych regionów Unii Europejskiej, to po pierwsze, panie komisarzu. Po drugie, jest to region, który jest, boryka się z wieloma problemami, z migracją, z brakiem dostępności infrastrukturalnej, z bezrobociem, z porzucaniem ziemi, z dziesiątkami innych problemów, które ten region zwyczajnie degradują.
O strategii makroregionalnej dla Karpat jeszcze w maju bieżącego roku mówiła europosłanka Elżbieta Łukacijewska.
Strategia makroregionalna dla Karpat pozwoliłaby na rozwiązanie wielu istniejących tam problemów, takich jak słabo rozwinięta infrastruktura, widoczne różnice społeczno-gospodarcze, migracje ludzi czy ochrona bogatej fauny i flory.
Jeżeli wychodzimy z tej logiki, którą pan zaprezentował, mówiąc, że program...
Europoseł Tomasz Poręba podkreślał, że w zasadzie nie ma ważnego regionu w Unii Europejskiej, który nie miałby strategii, za wyjątkiem Karpat. Jest to region najuboższy, więc potrzebne są środki unijne po to, żeby wyrównywać szanse.
Rozumiem. Jeżeli wychodzimy z tej logiki, którą pan zaprezentował, mówiąc, że programy operacyjne mają służyć wyrównywaniu szans, zwiększaniu konkurencyjności między regionami, jeżeli strategie makroregionalne mają służyć wyrównywaniu poziomu dobrobytu w Unii Europejskiej, no to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby takim programem operacyjnym, taką strategią karpacką nie objąć regionu Karpat.
W strategię na rzecz regionu karpackiego od lat angażuje się wiele środowisk.
Od wielu lat w moim regionie na Podkarpaciu poruszamy czy walczymy z problemem powstania strategii makroregionalnej dla Karpat, która ma silne poparcie społeczne. Walczymy o powstanie strategii makroregionalnej.
Jest bardzo duży, duży ruch oddolny na rzecz tej strategii. Samorządowcy krajów regionu Karpat, samorządowcy z mojego Podkarpacia, organizacje pozarządowe, świat nauki, politycy bardzo mocno na tą, nad, nad, nad tą strategią pracują, tą tej strategii się przygotowują i o tą strategię apelują i o tą strategię proszą.
Komisarz Unii Europejskiej do spraw polityki regionalnej ocenił jednak, że nie ma potrzeby tworzenia nowej strategii, ponieważ region korzysta już ze strategii dunajskiej. Tego zdania nie podziela jednak poseł Poręba, wskazując na to, że strategia dunajska nie obejmuje wcale drugiego co do wielkości łańcucha górskiego, jakim są Karpaty.
Doktor nauk medycznych Stanisław Kułakowski został honorowym obywatelem miasta Sanoka.
Doktor Stanisław Kułakowski jest wybitnym, znanym i cenionym specjalistą w dziedzinie kardiologii.
To jest nasz wieloletni, bardzo zasłużony lekarz, nauczyciel wielu pokoleń lekarzy, wielu specjalistów, znakomity organizator, znakomity ordynator, no człowiek, który naprawdę no, bardzo dużo dał z siebie i mieszkańcom Sanoka, i sanockiemu szpitalowi, i środowisku medycznemu.
Nadaję doktorowi nauk medycznych, panu Stanisławowi Kułakowskiemu, honorowe obywatelstwo miasta Sanoka. W podpisie burmistrz miasta Sanoka doktor Wojciech Blecharczyk, przewodniczący Rady Miasta Jan Oklejewicz. Na pańskie ręce, panie doktorze. Z naszymi najlepszymi życzeniami zdrowia, pomyślności i wszystkiego najlepszego.
Serdecznie panu dziękuję. Jestem bardzo zadowolony i wdzięczny wszystkim, że w tej grupie wielu sanoczan zostałem zauważony i uhonorowany tak wysokim odznaczeniem.
Znam osobiście pana doktora od wielu lat, w pełni zasługuje na ten tytuł. Osoba niezwykle zaangażowana w rozwój sanockiej kardiologii, nauczyciel, twórca współczesnego, obecnego oddziału kardiologii. Osoba niezwykle zaangażowana we wszystko to, co tyczy się lecznictwa.
Doktor Kułakowski jest trzydziestym piątym honorowym obywatelem Królewskiego Wolnego Miasta Sanoka.
Po wielu nieudanych próbach w końcu sprzedano budynek po dawnym przedszkolu kolejowym w Jaśle. Od trzech lat miasto usiłowało sprzedać budynek po dawnym przedszkolu kolejowym przy ulicy trzeciego Maja. Nikt jednak nie był zainteresowany kupnem wystawionej na sprzedaż działki z budynkiem. Ówczesny miejski plan zagospodarowania przestrzennego pozwalał na przeznaczenie nieruchomości tylko pod usługi hotelarskie. Radni postanowili zmienić plan.
Wprowadzono możliwość innego wykorzystania terenu, nie tylko na hotel z określoną ilością miejsc, ale również na wszelkiego rodzaju usługi z dopuszczeniem mieszkalnictwa, czyli jak, tak, tak bardzo uniwersalna funkcja. Plan nie dopuszcza lokalizacji budynku typu market parterowy, tylko raczej budynek o większej ilości metrów kwadratowych powierzchni użytkowej.
Po ogłoszeniu piątego przetargu znalazł się kupiec, który wykupił budynek za milion dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych.
Jasielski rynek tonął w zieleni. Mieszkańcy po wypełnieniu krótkiej ankiety mogli za darmo otrzymać sadzonki drzew lub krzewów.
U mnie koło domu jest kilka ubytków wynikających z, ze złego pielęgnowania, więc dlaczego mam nie skorzystać? Przy okazji wypełniłem taką ankietę, zajęło mi to pięć minut. Każdego zachęcam do wzięcia udziału w tej akcji. Popieram to w zupełności.
Jasło prowadzi edukacyjną akcję pod hasłem Posadźmy drzewa, bez nich żyć się nie da. Jednym z jej elementów jest ankieta skierowana do mieszkańców dotycząca wykorzystywanych paliw do ogrzewania domów mieszkalnych.
Będziemy przede wszystkim analizować, czym są, czym opalamy w piecach, jakie to są piece, czy można im jakoś dopomóc mieszkańców, czy możemy tych zakup piecy dofinansować, czy możemy prowadzić i czy potrzeba prowadzić kampanię edukacyjną. I to wszystko um, będziemy mogli um, przeanalizować, rozpatrzyć i będziemy starali się jakoś na to zareagować.
Mieszkańcy chętnie wypełniali ankiety, chętnie też odbierali zielone sadzonki.
Co to za drzewko jest?
To jest y, azalia.
Azalia.
Tak.
E, proszę powiedzieć, dlaczego pani wzięła udział w tej akcji?
Dlaczego? Jakoś tak przechodziłam, zobaczyłam, że, że taka akcja jest i stwierdziłam, że chcę mieć drzewko.
Władze miasta zamierzają przystąpić do programu niskiej emisji dla Jasła, a informacje uzyskane z ankiet pomogą ocenić stopień zainteresowania mieszkańców udziałem w tym projekcie.
To wszystko w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.